Siemano, z tej strony Karol z kanału Enduro Osobnica, a w dzisiejszym filmie zrobimy takiego sobie motovloga kolejnego. To już drugi na naszym kanale jest. Jak widać, dzisiaj jestem w lesie. Jest i kładzisz. Akurat ładna pogoda się dzisiaj trafiła, więc postanowiłem, że coś wam nagram. Trochę poopowiadam sobie co nieco. Jesteśmy akurat na mojej prywatnej miejscówce, na naszych podjazdach. Tu jest jeden, drugi, trzeci tam. Ogólnie dość fajnie się te filmy teraz przyjęły. Fajnie się też przyjęły, bo kolega teraz z K T M-a nagrywa dość dużo. Akurat dość często u mnie widuje, także kamerkę mu też pożyczam, bo nie ma drugiej, ale jest moja, więc pożyczę mu. Czemu nie? <laughs> No i ogólnie mamy też parę nowych planów na te filmy, żeby to jakoś fajnie ten kanał urozmaicić, że tak powiem, żeby wam, żeby wam się podobało to. Dzisiaj ładna dość pogoda jest. Jak zresztą widać, słoneczko świeci. Trochę nie jest aż tak ciepło, jak powinno być, ale jest, no jest dość tak w miarę jeszcze. Jak widać, jestem w rękawicach. <laughs> Co najlepsze, to na kładzie jest taki lód. Jak to może będzie widać, o. Nie chciał mi kład zapalić i też sprzęgło, linka się zamarzła, ale teraz już chodzi. No to tu widać właśnie lód. Ja trochę porzucam teraz y, też y, z jazdy, trochę tutaj po naszych podjazdach, troszkę popodjeżdżam sobie. To ja wam pokażę, jak to tu wygląda. Pokażę też może trochę, jak ja się uczyłem jeździć na dwóch kołach. Akurat też tutaj na tym odcinku drogi się uczyłem. To jest taki akurat dość prosty, później tam jest góreczka. To zacznijmy od tego, że może sytuacji z YouTube'em trochę. Ogólnie to jeszcze tak dla woli przypomnienia. My na YouTubie, no to jak wiecie, staramy się nagrywać te filmy, żeby wam się podobały jak najbardziej, żeby to było dość tak dobrze zmontowane. Ale może ktoś sobie pomyśli, że chodzi nam o pieniądze. Otóż nie. Chodzi nam o to, żebyście wy mieli coś oglądać i po prostu robimy to z pasji dla was. I po prostu no, chcemy się rozwijać i chcieliśmy spróbować, jak to wyjdzie nam na tym YouTubie, tak? Yy, bo jak wiecie, pieniądze nie są w życiu najważniejsze, przynajmniej dla mnie. Może ktoś się z tym nie zgadzać, może ktoś mieć inną opinię. Ja tak uważam, że pieniądze nie są najważniejsze. Otóż dobrze, jak wpadną jakieś pieniądze, bo to chyba od tysiąca subskrypcji się zaczyna zarabianie na YouTubie, Więc jak coś wpadnie, już jak będziemy mieć powyżej tego tysiąca subskrypcji, no to przeznaczymy to na rozwój kanału, tak. Ale tak jak mówię, pieniądze nie są najważniejsze. Co po prostu będzie, tak będzie. No, staramy się, żeby te filmy były dla was jak najlepszej jakości. No, niestety sprzęt też no, nie dysponuje tak dobrze, żebyśmy też, znaczy przynajmniej mój, bo kolegów no to jest dość dobrze, ale tylko oni nie mają y, tego fachu w ręku w montażu. I ja to montuję, tylko że ja mam właśnie komputer trochę słaby i nie mogę takiej ładnej takiej fest grafiki zrobić, bo komputer mi tego nie uciągnie. No ale tak jak mówię, staramy się, żeby to jak najbardziej wychodziło w dobrej jakości i żebyście mieli coś oglądać, żeby wam się nie nudziło. Staramy się właśnie no, urozmaicić ten kanał też. Dlatego drugi motovlog dzisiaj nakręciłem specjalnie dla was. A z tego względu, że ja postanowiłem się trochę wyrwać z domu na chwilę, więc czego by nie nagrać, tak? I troszkę będzie coś innego na kanale, bo taki motovlog dzisiaj wleci, wleci na kanał, więc postaram się, żeby, żeby go też dobrze jakoś zmontować, żeby wam się nie nudził. A więc teraz może przejdziemy sobie trochę do jazdy. Pokażę wam właśnie, jak się uczyłem trochę na dwóch kołach jeździć tutaj na tej drodze. No i no to co, przejdźmy do jazdy. Okej, musiałem się niestety przetransportować na drogę asfaltową, bo na trawie trochę ślisko jest i quad nie chciał się wyrwać na dwa koła. Więc tak, wciskamy sprzęgło i musimy po prostu sobie wyczuć obroty. Próbujmy od jak najmniejszych do jak największych, aż się quad podniesie, więc na przykład y, wciskamy sobie, nie wiem, dajemy no tak cztery tysiące lub więcej i strzał robimy po prostu ze sprzęgła. Patrzymy też, czy nikt nam nie nadjeżdża. No i strzał. Jak widzicie, cztery tysiące obrotów starczyło, żeby quada wyrwać do góry. Możemy sobie spróbować jeszcze z większej partii, ale to już jak ktoś <laughs> woli. Ja troszkę się mogę bać, bo tak dużo też nie robiłem. Także jak widzicie, cztery tysiące obrotów i quad do góry poszedł. Próbujemy sobie jeszcze raz i quad poszedł. Stajemy sobie na tylnej ramie i ogień.
Jak widać, maszyna idzie bez problemu. Spróbujemy sobie jeszcze raz tym razem na trójce. Teraz trzeci bieg. Na trój też idzie bez problemu. Tylko troszkę trzeba się gazem pobawić, wiadomo. Na jedynce idzie bez problemu. Teraz sobie z dwójki ruszymy. Jak widać, idzie bez problemu, także mówię wam, jeśli byście chcieli kupić sobie Bashana dwieście na sam początek, to do nauki jazdy jest, jest rewelacyjny. A jeszcze w takim dobrym stanie to naprawdę możecie się śmiało na nim nauczyć dużo. Więc polecam. No, no cóż, no to to by było chyba na tyle w dzisiejszym motovlogu.
Poopowiadałem wam trochę co nieco o YouTubie, o tych sprawach różnych. Oczywiście będę informował na Instagramie, na Facebooku, na bieżąco. Co i jak. Myślę, że dzisiaj film wyjdzie, ten motovlog. Więc tak jak mówię, nie liczy się sprzęt, a pasja. Także czego zapomniałem dopowiedzieć, to najwyżej dopiszę w opisie. Nie przejmujcie się moimi yy, jąkaniami, bo, bo właśnie ja nie jestem przyzwyczajony tak mówić do tego mikrofonu dość często, no to zależy kiedy coś tam powiem, a żeby tak jakieś tak te motovlogi kręcić non stop, to też nie, nie, nie kręcę ich tak właśnie. Więc do kamery czasami mogę się jąkać, więc na to nie zwracajcie uwagi. Myślę, że zrozumiecie yy, to, co powiedziałem. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano!